We have fossils of the non-flying insects and fossils of flying insects, but nowhere has anyone ever been able to find a single transitional form showing the evolution of a non-flying insect into a flying insect.
insektów. Istnieją skamieliny owadów nielatających i owadów posiadających tę umiejętność, ale nigdy i nigdzie nie natrafiono na jedną, choćby pojedynczą formę pośrednią, która dowiodłaby, że owady, które nie latały, przekształciły się w wyniku ewolucji w latające.
The same is true of the flying reptiles. The flying reptiles are now extinct, of course, but these uh, flying reptiles, which in some had wingspreads up to fifty-two feet, they have some remarkable anatomical features.
Ta sama prawidłowość odnosi się do latających gadów, które wyginęły. Te prehistoryczne zwierzęta, których rozpiętość skrzydeł dochodziła do pięćdziesięciu dwóch stóp, czyli około szesnastu metrów, posiadały charakterystyczne ptasie cechy: pióra, skrzydła zdolne do lotu, dobrze rozwinięty obojczyk z przymocowanymi mięśniami piersiowymi.
Of course, they had wing membranes, flight muscles, and hollow bones. Now, the flying reptiles appear in the fossil record fully formed and not a trace of a transitional form between flying reptiles and non-flying reptiles have ever been found.
Szkielety tych stworzeń znalezione w pokładach skalnych świadczą, że były to w pełni uformowane ptaki. Jak dotąd nie znaleziono ogniwa pośredniego pomiędzy gadami latającymi i nielatającymi.
Now, as for birds, Archaeopteryx is supposed to be the world's oldest known bird.
Wśród ptaków za najstarszego przedstawiciela tego gatunku uważa się Archeopteryksa, chociaż dla ewolucjonistów jest to forma przejściowa ze względu na występowanie pewnych cech charakterystycznych dla gadów.
And evolutionists claim that Archaeopteryx has many reptilian features, showing they believe that it had evolved from a reptile. But Archaeopteryx was a bird. It had feathers identical to the feathers of modern birds.
Wszystko jednak wskazuje na to, że jest to ptak, o czym świadczy jego niezwykłe podobieństwo do współczesnych ptaków, skrzydła, kształt i budowa czaszki.
Archaeopteryx had wings, bird-like skull, it was a bird.
I tak dalej.
And there are no transitional forms between Archaeopteryx and reptiles, or between Archaeopteryx and any other bird.
Poza tym jak zwykle brakuje ogniwa pośredniego zarówno między Archeopteryksem i gadami, jak i Archeopteryksem i ptakami.
Furthermore, just recently, they found fossils of undoubted modern birds in the same rocks in which they find Archaeopteryx.
Warto zauważyć, że szkielety współczesnych mu ptaków, znalezione niedawno w pokładach z tego samego okresu co Archeopteryks, rzuciły dodatkowe światło na temat ważności Archeopteryksa jako ogniwa pośredniego.
In other words, modern birds were contemporary with Archaeopteryx. Now, of course, then, Archaeopteryx could not have been the ancestor of modern birds.
Archeopteryks posiada bowiem tak wiele cech różniących go od współczesnego ptaka, że nie może być uważany za przodka tego gatunku. Brakuje zatem dowodów kopalnych, świadczących o stopniowym rozwoju od mniej do bardziej rozwiniętych form życia. Należy podkreślić, że na podstawie aktualnych badań biologicznych nie można wykazać, aby proces ewolucyjny nadal postępował. Wobec tego musi istnieć inne wyjaśnienie rozwoju kolumny geologicznej niż pokłady skalne ze skamielinami. Skoro nie można udowodnić teorii ewolucji z jej milionami lat, to jaka jest odpowiedź? Z pewnością model kreacjonistyczny dostarcza znacznie bardziej przekonującego wyjaśnienia. Rośliny i zwierzęta, które zachowały się w formie skamielin, żyły kiedyś w tym samym czasie. Na wskutek katastrofy, jaka ogarnęła kulę ziemską, zostały osadzone w różnych warstwach skał. Przy okazji warto by jeszcze wspomnieć, w jaki sposób formowały się warstwy ziemi. Jeśli chodzi o wspomnianą wcześniej katastrofę, to chodzi tu o gigantyczny potop, który objął swym zasięgiem wszystkie kontynenty. Woda transportowała skały, rośliny i zwierzęta, osadzając je warstwowo, dlatego też pokłady skalne powstały w krótkim czasie. Jest to teoria, która według współczesnej geologii stwarza obiecujące perspektywy. Geologowie coraz bardziej doceniają rolę katastrof w historii Ziemi.
Wprawdzie model naukowy kreacjonizmu znajduje się w początkowej fazie rozwoju, zwłaszcza w zakresie nauk geologicznych, ale jak to widać na przykładzie biologii i paleontologii, dowody przemawiają na jego korzyść. Pozwoli to wyjaśnić zagadki przeszłości i źródła życia. Nie wolno dopuścić do sytuacji, w której dochodzi do prób naukowego podważenia niezmiennej i wiecznej prawdy o stworzeniu wszechświata i życia przez Boga. Opracowanie wersji polskiej i udźwiękowienie Fundacja Lux Veritatis we Wrocławiu. Tekst polski Bogumiła Maj, czytał Roman Baczyński.